Cześć, witajcie na Rando, drużynowy deathmatch w Call of Duty Modern Warfare dwa, gdzie odpoczywam od wcze-, yy, od yy, wcześniejszych, wcześniejszych, jak to powiedzieć, młodszych części Call of Duty, czyli przyszłość Black Ops trzy Advanced Warfare. Odpoczywamy od tego i odpoczywam troszkę od y, Battlefielda jeden, bo nie chcę zbyt dużo grać w jedną grę, bo mi się później nudzi i nie chcę później grać w to, a Battlefield jest zarąbisty i chcę pograć, ale ja mam naprawdę tak, że jak ja gram naprawdę długo, długo, długo w jedną grę, tam tydzień, dwa, yy, gram w jedną grę, no to później mi się nudzi i nie chcę w tą grać. Dlatego zrobiłem sobie dzień przerwy i łupię sobie w M W dwa. Dlaczego tak? A czemu nie? Bo mogę, bo mam, to gram. Mam praktycznie, mam praktycznie wszystkie części koda, uwierzcie. Wszystkie, wszystkie, naprawdę. Wszystkie części koda. I no i kurwa. I chcę sobie pograć, nie? A, tu mogłem mu snapa zawalić. Za chwilkę. Może. Tu będzie ktoś szedł, to ja mu tam wrzucę małe co nieco. Dobra, my już wyskoczmy z tego dom-, domku, o ile się da. Na fontannę, może sobie nie złamię kostki, jednak złamałem. Nie, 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 o coś się zablokowałem. Tak, tam było coś niebieskiego. Jakaś skrzyneczka, że zablokowałem się i nie mogłem się ruszyć w drugą stronę, tak schować za murek. Shit. Tam są. Uuu, ziomek, ale uratowałem nam dupę. Cieszysz się? Tylko ci jej nie umyję. Nie, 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 nie. Tutaj, tutaj, tutaj jest. Żabka jakaś. Jakiś. What? Łej, kurwa, dwóch was tam było. Dobra, to was inaczej porobię. Nie tak, to tak. Mi to ryba, jak was zabiję. Ugh! Patrzcie, ten siedzi tam nadmiennie na tym balkonie. Nie wiem, skąd strzelają. Aha, stamtąd. Już res... Co to się stało? Przecież... Say what? Dobra, chodźmy do tego. W tym budynku, bo mu tam się chyba smutno robi. No. Coś idzie po mnie, czy nie? Nie znalazłeś! Jak podskoczył. Kicej. Jeden, no. Dobrze, byłem skitrany. Jest następny w tam oknie.
Jest w oknie znowu. Przyjaciel w oknie. Ja już stąd uciekam, bo nie chcemy przy, przez głupotę zginąć. Czy ja się wycofam, bo pierwsze, nie mam zbyt dużo amunicji. Po drugie, e, paczuszka. Poproszę tą paczuszkę szybciej. Jezus, jak w tą grę się wyśmienicie gra. O, strike. O, Jezu. Śku. Gdzie oni są? Tak zrobimy. Ty, ja to sobie chyba na... Nie. Jest jeden frag. Proszę jeszcze jednego. O, szkoda. Myślałem, że jeszcze jednego wyciągnę. Ale ważne, że jeden wpadł. Cały czas trzymają się swojego respa. Tam, gdzie się zrespią, tam siedzą. Czekajcie, czy na tą stronę można tędy jakoś? Nie, trzeba przez most pewnie przejść, nie? Tu się jakoś szło przejść dołem, tak. Żeby nie zwracać uwagi na siebie. Tu mamy granata, to tam mu rzucimy. Żeby się chłopak trochę rozerwał. No co ma tak siedzieć w sumie, nie? Niech się rozerwie trochę. Aj! Aj, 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 aj. Tu jest jakiś misiu. Tam mamy go. U! To nasz. Fuck, ta kropka to wkurza. Koleś z tą kropką, nie? Bo tu... Opa. Tam siedzą znowu. Znowu przyszli. Znowu przyszli na kawę do mnie. Kurwa. Nie proszę... Patrz, teraz już wiedział, że idę. Nieproszeni goście, no. Nie lubię takich. U, shit. Przepadniesz? Zginiesz? Przepadł i zginął. Zrobimy taki myk. Szybki. Nie! Kurde, niepotrzebnie granata wziąłem. W łapy. U. Jak ładnie zrespiło. Tu siedzi. Tu coś walło. Nie, tu nikogo nie ma. Chłopaki. Chłopaki, tu nikogo nie ma. Jestem tylko ja. U, tu nikogo nie ma. Tu też. Ty! Gdzie on był? A, w las. Dopiero. Ja już myślałem, że jakoś przelewitolował do, przelewitował do mnie. Ziomek, weź! No ja cię nie, no wiesz.
Kurwa, nie lubię nachalności, kolego. Chorąży zdąży. Jak zawsze. O, to rzucę. Ty plecy nam robią. Nie wierzę. Weszli do chaty. Znowu przyszli. Uuu, tego nie idzie przed ten? Przeskanować? Nie zabijesz mnie. Ale ty mnie zabijesz. Ten mnie nie zabił, ale ten z tą kropką wymiata, nie? Cały czas myślę, że to wróg. Ale mu tam piznął. Up, klup. Kurwa, nie powinno się do wody, jak skaczesz taki nawet płytki, łamać kostki. Już tych kostek mam tyle, że złamanych, że miał ubezpieczenie. Nie, już nie pociągnie. Siema. Kurwa, jakie... Jaki lak! Już bym dawno zabrał się za tego drugiego. Tylko po chwili, jak przestałem strzelać, dopiero po chwili zginął, nie? Ale... W... O, o. Będzie boleć? Czy przeżyje? Przeżyje. Dobra, nasi mają R P G. Widzę, że ogarniają mocno tą grę. Nie są to żadne nubki. Asysta jeszcze jeden jest pany. Gdybym mógł zaznaczyć, to bym zaznaczył. Jeszcze jeden. Ale teraz daliśmy dupy. Już tak czuję, że się obaj zblokowaliśmy, nie? Dlatego zginęliśmy jak kawki. Ło! U, przegraliśmy? Serio? Ale było fajnie. Oby więcej takich gier. Fajnie się przyjemnie grało. Szkoda, że pod okienni tam przychodzili co chwilę kampić, ale dobra. To by było na tyle. Na razie, cześć. Do zobaczenia następnego razu.